Nie, ja z tego, co słyszałam, to było odwrotnie. Jeszcze mnie wyzwał pana syn.
Jak to? Ja nic takiego nie słyszałem.
A ja chyba nie rozmawiam z nikim dorosłym, z tego co słyszę.
Jak to nie?
No nie, słyszę, że to nie jest osoba dorosła. I nie życzę sobie, żeby pana syn, czy tam ty, wyzywał mnie od dziwek. Rozumiesz? I nie udawaj, że jesteś swoim tatą, albo nie wiem, kolega, z kimkolwiek rozmawiam.
Ale... Ale gangster, ale groźny.
Bo zaraz to wszystko zgłoszę. Już się dzisiaj jednym takim zajęłam, został zgłoszony i usunięty. Więc nie życzę sobie. I jeszcze, jeżeli nie potrafi się normalnie zachowywać, to proszę usunąć albo zablokować kanał. Czy tam, nie wiem, Discorda, czy na czym wy gadacie.
Dobra, to blokuję cię.
Kacper, jak to się odblokowuje? Bo ja co ja zrobiłam?
3 hours later.
Po pierwsze, jak coś, to jestem kobietą, po drugie, mój syn nie jest gruby, bo waży 28 kilo, więc... Po trzecie, zaraz zobaczysz, co zrobię.
Po pierwsze, to ma niedowagę, po drugie, wygląda jak szkielet i po pierwsze, masz głos jak gangster.
Słuchaj, gówniarzu, jeszcze jedno takie słowo do mojego dziecka. Ostatni raz!
O ty dziadu zasrany!